Przed nami w piątek Juvenalia, a koszulka jest juwenaliowa.
Zgadza się, już jestem w nastroju studencko, studenckim, czyli juwenaliowym. Zgadza się, już rozpoczęliśmy wielkie odliczanie. W piątek, w najbliższy piątek, przypominam, rozpoczynamy Suwalskie Juvenalia dwa tysiące dwadzieścia cztery, czyli największe święto studentów i chyba jedno z najprzyjemniejszych. Dwudniowa impreza i co warto podkreślić, po raz kolejny na samym początku wydarzenie, czyli koncerty główne są bezpłatne dla wszystkich mieszkańców regionu. Studenci łączą się z mieszkańcami regionu, łączą style muzyczne w tym roku, więc pod takim hasłem te juwenalia się odbywają. Bulwary miejskie nad Czarną Hańczą, duża scena, dużo zespołów, dużo dobrej muzyki, dużo atrakcji dla wszystkich, więc na, naprawdę będzie się działo.
Tą wspomnianą koszulkę, jak też rzecznika, można zobaczyć w tym momencie na naszym kanale na Facebooku. Transmisja na żywo wspomnianą, o której zaczynacie, kto wystąpi.
Otwarcie bramek, czyli oficjalne otwarcie imprezy o siedemnastej trzydzieści, natomiast o osiemnastej rozpoczynamy już muzycznie supportem i tak naprawdę wszystkich rozgrzeje do i przygotuje do koncertów Klimat tworzą ludzie, czyli Mariusz Słoma-Słomiński, czyli muzyka elektroniczna z, z D J-em w tle. O dziewiętnastej, przed dziewiętnastą, chwilę przed, na scenę wychodzi Mesajah, czyli jeden z bardziej znanych tak naprawdę muzyków z gatunku reggae w Polsce. Ze znanymi naprawdę hitami, który tak naprawdę rozpromował tą muzykę reggae w Polsce. Więc Mesajah na scenie jako pierwszy. A przepraszam, przed Mesajahem jeszcze zespół, który zaprosiliśmy ponownie do nas na Juvenalia, bo tak jak mówiłem, łączymy style muzyczne, zatem łączymy też mocną muzykę gitarową, rockową i nasz regionalny zespół, czyli Osyda. Postanowiliśmy, jak w każdym roku, promować również zespoły z regionu. To, to jest bardzo istotne, a ten zespół świetnie pokazuje, że ta mocna muzyka gitarowa jest taką już wizytówką regionu i że naprawdę nie mamy się czego wstydzić. Świetny zespół, więc zaczynamy od Osydy przed dziewiętnastą. Później wspomniany Mesajah, po nim na scenie zagości zespół Daj to Głośniej.
Mama ostrzegała, gdyby ktoś nie kojarzył.
Również <laughs> tak mnóstwo przebojów, one mają milion odsłonięć i na, w portalach społecznościowych, i na YouTubie, i na Spotify'u.
Naprawdę bardzo dobry zespół pod względem muzycznym. To warto zobaczyć z bliska, bo zespół, który gra muzykę disco polo połączoną ze z folkiem, a przyjeżdża naprawdę w dużym składzie muzycznym z gitarami, z perkusją, z instrumentami dętymi, pokazuje, że muzycznie to jest to naprawdę, naprawdę bardzo wysoki poziom. Więc Daj to Głośniej, serdecznie również zapraszamy. Całość koncertów zakończy również znany i lubiany w Polsce Baranovski, czyli wokalista pop. Również znany z wielu hitów, jak dobrze słyszałem przed chwilą, też słyszeliśmy na antenie. Więc cztery style muzyczne, czterech artystów. To jest jedna z takich nielicznych sytuacji, gdzie w jednym miejscu, w jednym czasie możemy bawić się przy czterech naprawdę świetnych, świetnych zespołach. Zatem od godziny osiemnastej już na bulwarach musimy być wszyscy. Ja tak jak obiecałem, pogodę zamówiłem, więc już Państwo widzicie, że, że jest świetnie słonecznie, ciepło. Proponuję zabrać również koce ze sobą, zabrać całe rodziny. Atrakcji będzie również mnóstwo dla dzieci, dla osób tak naprawdę w każdym wieku.
To piątek, a mowa była o dwóch dniach.
Tak, piątek, czyli piątek, dzień tak zwany koncertowy nazywamy, czyli na bulwarach tego dnia bawimy się przy dobrej muzyce. Sobota to jest już tak zwany dzień klubowy. Jak co roku współpracujemy z, ze wszystkimi niemal suwalskimi lokalami, pubami, klubami. I tego dnia studenci bawią się już w lokalach od godziny dwudziestej. Na wszystkich czekają atrakcje w poszczególnych knajpach i w pubach, i w klubach przede wszystkim, bo to o to chodzi tak naprawdę. Natomiast na bulwarach też na studentów i nie tylko czekają atrakcje, bo wspólnie ze Starą Łaźnią, w zasadzie Stara Łaźnia zaprosiła również studentów do wspólnej zabawy i wszystkich mieszkańców regionu, dzieciaki także, bo będzie festiwal kolorów, festiwal baniek mydlanych, więc te bulwary drugiego dnia również będą bardzo kolorowe, kolorowe i pełne energii. Więc dwa dni e, suwalskich juwenaliów, piątek i sobota. Piątek dzień koncertowy, sobota dzień klubowy już dla studentów. No i cóż, serdecznie zapraszamy.
Tyle o juwenaliach. Tymczasem jutro w Państwowej Uczelni Zawodowej coroczna tak naprawdę konferencja poświęcona bezpieczeństwu w regionie. Przed laty była to konferencja nazywana konferencją poświęconą Przesmykowi Suwalskiemu, ale tej nazwy ja oczywiście nie używam, żeby tu nie zaogniać tego tematu problemu, więc od tej nazwy się odżegnujemy. Nie padło to określenie konferencja o bezpieczeństwie.
Tak, o bezpieczeństwie w regionie i tak naprawdę tegoroczna, już szósta edycja, będzie skupiała się wokół, co zrozumiałe, tematu wojny Rosji na Ukrainie, Rosji z Ukrainą.
Ogólnopolska, duża konferencja naukowa z wieloma naukowcami, przedstawicielami służb, instytucji z całego kraju, więc merytorycznie to jest naprawdę duże wydarzenie. Pod honorowym patronatem i Ministerstwa Obrony Narodowej, i Marszałka Województwa, Wojewody Podlaskiego, prezydenta miasta, starosty, wójta, więc to pokazuje, że ten temat z oczywistych względów jest niezwykle istotny. Ta konferencja jest, szanowni państwo, też dwudniowa. Rozmowy naukowe, dyskusje potrwają od rana w czwartek przez cały dzień. Wiem, że w programie takim szczegółowym później wszyscy, wszyscy uczestnicy konferencji odwiedzają też trójstyk granic i w piątek kontynuują dyskusję, więc dwudniowa ogólnopolska konferencja. Bardzo ważne wydarzenie na takiej naukowej mapie, mapie Polski, czyli tak naprawdę ten maj upływa pod znakiem i nauki, i zabawy, a maj, jeśli mogę skorzystać z okazji, zaczynamy, zakończymy oczywiście przygotowaniem do rekrutacji, która już od czerwca rusza na studia i zawsze te suwalskie juwenalia są takim e, świetnym początkiem naszych działań promocyjnych i reklamowych w tym najważniejszym dla nas okresie.
Tymczasem piątek, bulwary Suwalskie, godzina osiemnasta.
Od osiemnastej już zapraszamy.
Dawid Harasim, rzecznik prasowy Państwowej Uczelni Zawodowej w Suwałkach, zapraszał. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Artur Parafinowicz, Radio pięć. Do usłyszenia.